Stopniowe odmrażanie cen energii oznacza, że od 1 lipca, jak wiemy, płacić będziemy jeszcze więcej za prąd. Jak dużo więcej? 30%. 30%, nie 30 zł więcej możemy zobaczyć na swoich rachunkach i nie wiadomo, czy ustawa, którą szykuje rząd, nas przed tym uchroni. Nie wie tego samo Ministerstwo Klimatu i Środowiska. Dzisiaj sprawdzam.
To jest absolutnie tam 20 parę pod 30%, to jest w najgorszym przypadku możliwym, ale jeszcze szukamy, co zrobić, żeby ten poziom obniżyć.
Czyli nie 30 zł więcej na rachunkach za prąd, jak pisała wcześniej minister Paulina Hennig-Kloska, a 30% więcej. Ten wpis z mediów społecznościowych zniknął błyskawicznie po wytknięciu błędnych wyliczeń minister przez internautów. Minister tłumaczy to tak.
My uśredniamy cenę. Uśredniając cenę sprawiamy, że jedne rachunki, te najmniej osób, które najmniej zużywały prądu, mogą lekko wzrosnąć.
Faktem jest, że od lipca nie będą już obowiązywać dotychczasowe, zamrożone, niższe stawki za energię elektryczną. Nowa ustawa przewiduje uśrednienie cen dla gospodarstw domowych do poziomu 500 zł za megawattogodzinę. Jak to się przekłada na rachunki za prąd?
Jeśli spojrzymy na cenę samej energii, to jest wzrost o 9 groszy na kilowatogodzinie. 9 groszy za kilowatogodzinę wzrośnie cena energii.
Polacy już drżą na myśl o rachunkach grozy.
Same podwyżki energii może by to jakoś było, tak? Tylko co się z tym wiąże? Oczywiście podwyżki innych artykułów, tak? Bo z energią związane jest praktycznie wszystko.
Nie wyobrażam sobie wzrostu nagłego całej żywności, większości żywności.
Przycisnę pasa dosłownie.
Powinniśmy się wycofać z tego zielonego ładu i wtedy ceny energii będą niższe.
Opozycja alarmuje, że rządzący nie przedłużyli obowiązującego do 1 lipca zamrożenia cen, by ulżyć rodakom.
Prawo i Sprawiedliwość złożyło projekt ustawy, która ma pomóc Polakom i ma zatrzymać te galopujące ceny. Obecny rząd pozwala na to, żeby rachunki za prąd, za gaz były tak wysokie. Kompletnie się tym nie interesuje.
Problem w tym, że bon energetyczny będzie przysługiwał tylko dla bardzo nielicznych, nawet spośród nisko uposażonych. Dla gospodarstw jednoosobowych będzie to 300 zł przy dochodzie 2,5 tysiąca złotych brutto, czyli znacznie mniej niż minimalne wynagrodzenie miesięczne. Prąd i ogrzewanie to nie luksus, pisała Paulina Matysiak. To podstawa egzystencji. Rząd musi podnieść bon energetyczny, w przeciwnym Tysięcy ludzi nie będzie stać na rachunki. 300 zł rocznie dla zapowiadanego świadczenia to nie jest wystarczająca pomoc. Dlaczego rząd nie przedłużył zamrożenia cen energii obowiązującego jeszcze do lipca?
Politycy nie powiedzą tego wprost, ale niezależnie od strony sporu wszyscy chcieli odmrażać, ponieważ mamy problemy budżetowe. Od 1 lipca będzie prawdopodobnie drożej na rynku energii o kilkadziesiąt złotych miesięcznie z tego względu, że pozostanie cena maksymalna, ale na wyższym pułapie. Z drugiej strony zostaną usunięte limity zużycia.
Minister klimatu potwierdza, że ulga zależy od decyzji ministra finansów, a rachunki zapłacimy z własnych kieszeni. Edyta Hołdyńska, Telewizja Republika.